Jest info, kto tam zerwał? Oni razem zerwali? Ktoś zerwał? Bo tak dziwnie to wygląda trochę chyba, czy nie?
Boże, Artur, ja ci mogę powiedzieć.
Dobra, ej, mam telefon Ultraligi. Ciekawe, czy mnie wyjebało, albo dostanę jakąś karę. W dramie z Szapiczeli było dokładnie to samo, takie k***a dolewanie oliwy do ognia, takie k***a, takie bycie paskudnym takim, no. Siemanko. <clears throat> O Jezu, jaka łupawka. Witam, witam wszystkich obywateli Republiki. Ale się przeodjebało, co? Ale się przeodjebało. Niesamowite to jest. Zrobiłem cię, nie wiem, czy wiedzieliście, ale byłem w sklepie. Wyszedłem sobie troszkę dalej niż do Żabki. Zrobiłem sobie śniadanie, człowieku, z dżemem. Uwaga, z dżemem naturalnym. Taki niedobry jest. To jest jakiś przyjemny, co? Oni ci w pokoju posprzątany, ale to niestety nie ja. Dzisiaj mamy trochę rzeczy do porobienia, bo jeszcze trzeba sprawdzić woda OF Madzi. Tam są jakieś Kongo się odjebało. A tam gdzie Kongo, tam jestem ja. A jeszcze patrz no, tu łobaben. Mam kupione, ej, w ogóle mam kupione jakieś gówno z kurkumy, bo mnie tak, ej, serio, mnie tak łeb napierdala. Tak mnie łeb napierdala. Ale jakoś tak dziwnie, nie? Jakoś tak czasami się kręci w głowie, jakoś tak koncentracji nie mogę złapać, dziwnie tak, nie? Pulsacyjnie, taki kurwa, tak pulsacyjnie bardziej niż uciskająco. Widziałeś nowego leaka na temat UL? Bolik Chinese Investor Name.
Lisz mi hoja, lisz mi hoja, hoja是。
Okej. Nerf, nerf, nerf. Trafienia krytyczne zostają teraz dodatkowo sześcienną kostką, która skłania się bardziej do 1 niż do 6? Co? Ale co to znaczy? Critical strikes now roll an additional six-sided die that is... Okej, o kurwa. Ale czekaj, to jakby to działa tak, że każdy kryt roluje? <laughs> Trochę gówno. Takie whatever, czy nie? No dobra, ale na start nie masz kryta. Aha, aha, o kurwa. Kurwa. Już ADT będzie jakiś totalnie broken. To totalnie broken będzie ADTF. Właśnie pod split push. I to już na towery działa, kurwa. Gównem, właśnie nie, jak będzie gównem? Przecież kurwa. Ale dlaczego AP będzie broken? Przecież patrz, jak to jest OP. Tutaj masz, że trafienia krytyczne rzucają też dodatkową sześcienną kostką. Tutaj masz, że jokery mają scaling od AD. Tu masz scaling od kryta. Wybór kartuje hita. Tu masz zwiększony attack speed o 20 punktów procentowych. Masz scaling pod AD od E. Na towery wszystko działa na towery, kurwa, teraz. Składasz Shadow Flame i twoje Q może krytować minionki. Jak to? Może kupię od razu wszystko pod AP. Nie dają dodatkowego golda, widzisz? Bo nie krytuje. O, tu skrytowało, ty. Ale na jakiej zasadzie? Ej, ten daje, ale czemu ten daje? No ale pana to działa teraz na towery, pa, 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 jak hit. A.
I tu jeszcze resetuje, człowieku, tu jeszcze resetuje Autosa. Tak popierdolone, pa. Tak OP, nie wiem. Ej, Ryan, sprzedali czy nie? Ryan, sprzedali czy nie? Nowe info jeszcze nie ma. Domniemanie niewinności? Jakie domniemanie niewinności? Domniemanie niewinności byłoby... Domniemanie niewinności byłoby wtedy, gdyby się nie stało to. Pa, o, patrz. Patrz, patrz, co się teraz będzie działo. Widzę, przychodzą i piszą, że jest pojebany kurs na Iron Wolves. Czemu? O, patrz, widzisz, co się dzieje? Czemu jest taki kurs na Irons? Pojebany kursik, pa. 1,89 na Iron, na SB, nie co jest SB. Kurs na STS, na okej. Patrz, patrz, co się dzieje. Patrz, co się dzieje. I zaraz będzie, człowieku, taka panika na czacie. No ale dzisiaj też taki był Karolek, wiesz, coś się zjebało. Albo ktoś wpierdolił kupę szmalcu. I patrz, co się dzieje. Bo tam kurs, bo tam nie wchodzi, ale to wtedy Chińczycy grali na Betclicu? Chyba, że chińczycy mecz sprzedają. Nie, nie no. What? To jest godzina przed meczem. I to była godzina 17, to było godzinę przed Ultraligą. I dowiedziałem się, jak działają kursy bukmacherów. Nie, one nie są powiązane z sobą, kursy bukmacherów. I to jest info z Inside od ziomka, że one nie są z sobą powiązane, oni po prostu ściągają od siebie kursy. <laughs> Rozumiesz? Oni po prostu od siebie ściągają nawzajem. I widzisz, ale bo gdyby na przykład, gdyby nie było tego kursu, to by w ogóle nie był sus, w ogóle by nie był sus. Po prostu by stwierdził, że się pokłócili. Dobra, oglądamy dramę OF Match, bo ja wczoraj tak tylko pod koniec zerknąłem, ale jest jakaś afera. Jest afera, jest afera, jest afera.
Kurwa, drama to jest to, że kurwa Madzia chce $20 za swojego OnlyFansa.
Ulubionych, tak. Jest z czego wybierać.
Jak tam, zdrówko?
Średnio.
Nie oglądałem tego twojego Cage'a. Fajnie było w ogóle?
Kurwa, tylko przykry obowiązek jest. Już zapomniałem, że tam byłem, rozumiesz?
No wiem, ale to... No ale to było coś ciekawego w ogóle?
Nie. No w sensie Don Kasjo jest śmieszny całkiem.
Tak? Lubisz go?
Ja go lubię.
A on nie wyzywa cię od parówek jakiś, czy coś? Czy jesteś dla niego spoko?
Nie, mnie lubi.
Okej. Dobra, jest afera.
Aha. Dobra, już kurwa namawiały YouTube. Przegrała tę dramę.
Robicie 30.
Dobra, będzie afera.
Rozumiesz to? To jest jej sprawa. Mam na to.
A cały czas mówi, że ma wyjebane i on to chyba z 5 razy, a prawda jest taka, że ten chłop nie ma wyjebane po prostu. I to jest takie pierdolenie zawsze.
Ale to ona jest dumna z siebie, że ma OF-a, a jej ex-chłopak nie ma na to wyjebane, czy co? Bo nie bardzo kumam.
O.
Po pierwsze, to mój były chłopak sam mi doradzał w tym, żeby złożyć OnlyFansa i, przepraszam, OF-a i ogólnie doradzał mi, żeby to robić jeszcze jak byliśmy w trakcie związku. Tak jak mówię, nie, o ja nigdy nie widziałem, a potem tylko kurwa wysyłanie mi jakichś screenów, albo że tak, oglądam, albo ma OF-a. Znaczy nie wiem jak teraz, ale jak założyłam, to miał wykupione.
Dobra, może będzie kupiony, tylko teraz tak. Kurde, jakby to ująć? Powiedzmy, że mam dziewczynę teraz, ja z nią zrywam, nie? I mija, nie wiem, miesiąc i po miesiącu nagle się okazuje, teraz po miesiącu się na przykład okazuje, że ona sprzedaje swoje nagie zdjęcia, albo okazuje się nagle, że sypia sobie z randomowymi ziomkami w klubach. I z jednej strony cieszyłbym się w jakimś sensie, że już z nią nie jestem, bo uznałbym, że w sumie tak naprawdę dopiero teraz poznałem jej prawdziwe oblicze i do czego jest zdolna.
O, Xayoo bekę. <laughs>
Z drugiej zaś strony,
Nie no, ja lubię tego filozofa, kurwa, nie?
pod uwagę, że byłoby mi z tego powodu po prostu po ludzku przykro.
Jak już wcześniej wspomniałam, Take Fun, Michał nie dowiedział się o moim OF-ie z internetu, tylko sam od roku namawiał mnie i po prostu mówił, że zajebistym pomysłem byłby OF, ponieważ jest on niszą w Polsce. Jak dobrze wiecie, Michał lubi afery. On bardzo lubi jakąś kontrowersję i on, pamiętam jak dziś, jak mi mówił, żebym założyła tego OF-a, bo on widział na aferkach live, jak siedzę ja i na przykład jest tytuł Moja dziewczyna założyła OF.
Niech ona sobie założy światłowód.
O to się to rozchodzi. To, że później Michał, wiecie, jak założyłam tego F-a, to było, że nie jest mi potrzebny, nie wchodzę na to, po co mi to, a jakby on miał do tego dostęp. Mówił po prostu wam, widzom, coś innego, że ma wyjebane, tego nie widział, że on nie potrzebuje, a ja na przykład powiedział, że no ma zakupioną subskrypcję. I to tylko o to się rozchodziło, po prostu dezinformacja.
Że Boxdelowi jest przykro, że ona w takim kierunku poszła, ale tego nie okazuje. No nie okazuje, no bo no nie wiem, no co ma powiedzieć? Jak powie, ale k***a, że moja ex-dziewczyna...
Weź zatrzymaj.
No.
Poczekaj, bo nie chcę sobie po prostu słuchać.
<laughs>
Ile ona ma na tym OnlyFansie tych ludków?
Tych subów? Możemy sprawdzić.
No, tam po lajkach chyba, nie?
No po lajkach możemy sprawdzić.
If you like feet, tits and ass, you will definitely like this content. Kurwa, może sobie kupię.
<laughs> No po 30 lajków ma z tego co widzę. 38, 43,
I sent clothes on special order? O kurwa, można do niej majteczki kupić jeszcze? To kurwa.
50, 56, 48, 51. No nie no, to sporo całkiem w sumie, zważywszy na to, że nie każdy pewnie chłopek lajkuje. 74, co byś mi tu włożył? 63, z 80 tych chłopków będzie? Może więcej? Na pewno więcej niż 50.
Ty weź,
Ej, twój były mówi o
No.
szczerze?
tobie już.
No.
Na OF-a? Na wykupowanie OF-ów? Przez to, że to jest kurwa taki debilizm, normalnie powinna być założona jakaś kurwa akcyza, że jak ktoś chce kurwa sobie zwalić konia do laski, to się przebiera za uczennicę w internecie za 20 dolców, to jeszcze musi na państwo kurwa, kolejne 15 wypierdolić.
Ale to przecież ona musi odpłacić podatek czy nie od tego. Więc to jakby trochę...
No ale jeszcze kurwa, jeszcze kolejny na bedne dzieci albo coś.
Jeszcze... Aha. <laughs> Na bedne dzieci? Jest info, kto tam zerwał? Oni razem zerwali? Ktoś zerwał? Bo tak dziwnie to wygląda trochę chyba, czy nie?
Boże Artur, ja ci mogę powiedzieć.
No.
To jest tak, że nieważne co oni powiedzieli, nie?
No.
No i tyle ci wystarczy.
Aha. <laughs> Okej. O, tylko w szoku.
No moment, moment, moment.
<laughs>
Jeżeli ziomek był z tobą 8 lat, rozstał się z tobą, a ty po tych 8 latach założyłaś OF-a i sprzedajesz swoje ciało, żeby zarobić pieniądze na życie, a gość jest osobą
O.
Tak jak mówię, trzeci raz, już powtarzam i powtarzam to już na niejednym live'ie,
O.
Ty weź spację.
że samą inicjatywę
No.
Ty, a ona nie wie, kurwa, że ona ogląda filmik, który już on nie może zmienić swojej wersji.
No ale ona odpowiada na jego wersję, no co ty?
No tak, ale trzeci raz już powtarza. <laughs> Tak jakby gadała, ty głupku, słuchasz mnie w ogóle?
i pomysł na założenie OF-a
No, no słucham, no.
Kurwa, Nie, nie słuchasz mnie, dobra.
No słucham, no rozumiem, o co ci chodzi.
Ja nie mówiłem do ciebie, kurwa.
Aha, <laughs> okej.
Uważam, że jest takim cwaniaczkiem w białych rękawiczkach.
No co? Dalej. Słuchamy.
No nie fajnie się zachowuje moim zdaniem, ale w tej akurat sytuacji, no to co ma gość zrobić?
Okej.
Siedzi sobie na streamie, zgaduje, że ludzie zadają mu ciągle pytania, więc on na te pytania bądź co bądź musi odpowiedzieć, bo inaczej
Boże, take fan filozof, kurwa, weź spację.
No.
I nie czaj baski, kurwa, że Boxdel to nie jest cwaniaczek. Boxdel jest wręcz przeciwnie, kurwa, on nie jest cwaniaczkiem. A to, że reprezentuje pewne zachowania, które są wspólne z byciem cwaniakiem, to tylko dlatego, że jest tak bardzo pogubiony, że nie wie, co robi w życiu, kurwa. Boxdel to jest generalnie bardzo, bardzo zagubiony człowiek.
Ty chcesz walkę na fame?
Walkę, no ja nie muszę, ja mam, wiesz, jak będę chciał, to trzy zakolejkowane. Ja nie wiem, no ci wszyscy ludzie mają kurwa, jakieś kompleksy, jak skurwysyn. Tutaj właśnie z pomocą nam przychodzą gry komputerowe, nie? Wiesz.
<laughs> No.
Jak człowiek nie ma w życiu co robić, to sobie idzie pograć w LoLa, nie? A ten kurwa, żeby poczuć jakąś adrenalinkę, to wiesz, musi ćwiczyć, wstawić zdjęcie, patrzcie jak ćwiczę, kurwa, żeby mu dziewczyny odpisywały na story.
No rozumiem, no.
No wiesz, a ty masz substytut w postaci zapisania sobie nocturnem.
No, no zgoda, no. Dobra, ale a cała konkluzja polega na tym, że co, że Boxdela to nie boli, czy właśnie, że boli?
Dobra, dawaj dalej.
Że boli go to.
Wiesz, jeżeli ktoś się zaczyna się bawić bez ciebie, to źle to świadczy o tobie, nie? Więc każdy człowiek, którym się rozstajesz, chciałbyś, żeby, nie wiem, żeby mu trochę gorzej szło, powiedzmy, w domyśle. No to pewnie naturalne jest dosyć. Nagle było, że to ty jesteś ten fajny, kurwa, i już innego takiego nie znajdziesz drugiego.
Okej. Okej.
Zobacz, Wojtek Gola na przykład, ostatnio oglądałem z nim wywiad, znalazł sobie dziewczynę, która w ogóle nie wiedziała, że on jest jakiś sławny i że ma jakiś fame. Widzisz, da się, da się.
A. Da się, fajnie.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Po co oglądałeś wywiad z Wojtkiem Golą?
Byłem w tytule wymieniony.
Aha, aha. I co mówił?
No mówił, że no kurwa, siódmy raz to samo, no. O czym już, że się czuł kurwa nieproszony i że on w fejmie mnie zawsze ugości, a ja, że się zachowałem niekulturalnie wobec niego i że idzie na imprezę.
Że co? <laughs> Zrelawał cię trochę, czy nie? Nie, no żartuję, no nie, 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 bo czekaj, jak to było w ogóle?
No nie.
Jaka była chronologiczna kolejność?
Prawda jest taka, że ona chce pokazać dupę za kasę, a jebany filozof z wszystkiego takefun doszukuje się innej dziury w całym.
O, czy donate? Nie, afera jest o to, to jest shot z bupa i <laughs> jest coś takiego, że OF Madzia oglądała właśnie stream Boxdela i tak jakby wycięte to wygląda tak, jakby ona się z nią naśmiewała trochę. I teraz Takefun to obejrzał, daje swoje, w sensie mówi swoje rzeczy, a on odpowiada na Takefuna.
Ale ewidentnie czuć, no ma trochę ta Madzia polewkę z Boxdela, nie oszukujmy się, że czuje taką, wiesz, złowrogą satysfakcję.
Trosz, no właśnie, ale to nie jest to, o czym ty mówisz przed chwilą?
Pewnie. Co?
Że chcielibyśmy widzieć, jak na przykład tej drugiej półce po zerwaniu idzie trochę gorzej?
No, w sensie inaczej, to jest powiedzmy naturalne, pewnie jakieś instynktowne, zwierzęce zjawisko, aczkolwiek nie musisz, wiesz, eksponować aż tak tego, kurwa, w przestrzeni publicznej.
No tak, rozumiem. Dobra, idę grać, Marcin, w Lola. Nie wiem, ci gitarę zawraca dalej.
I psykola gramy w Lola? No dobra.
Dzisiaj bez chipsów, jakoś głowa mi się ostatnio kręci, wiesz? I zacząłem teraz zdrowy tryb życia uprawiać. Kupiłem sobie dzisiaj bułki, do tego dżem bez dodatkowych konserwantów, naturalny.
A jakie to bułki?
Bułki Kajzerka Premium z Żabki.
To nie jest zdrowy tryb życia.
Ale człowieku, ale kurwa, normalnie moja Żabka ma piekarnię. Jest taka babka kurwa, w czapce piekarza. I oni robią bułki tam. I kupiłem sobie taki napój z kurkumy.
No dobra.
Chcesz go zobaczyć? Zaraz patrz. I wafle kukurydziane sobie kupiłem.
Ale wafle kukurydziane to nie jest zdrowy posiłek.
No jak to nie?
To jest niskokaloryczna przekąska, ale to nie jest zdrowy, kurwa.
Aha. Kupiłem sobie tak, Foodini, <laughs> proszę bardzo, Foodini. Kupiłem sobie jeszcze drugie śniadanko, mus 100% Daftona, marchewko, mango, jabłko. Od dzisiaj zdrowy tryb życia.
Ile ty masz lat, kurwa?
22, 23, kurwa, 23. A co mam zjeść zdrowego na przykład rano na śniadanie? No powiedz mi, no.
No nie wiem, jajecznicę, kurwa,
Ale to jest zdrowe, kurwa, skóry, co jest naszprycowane jakimiś witaminami. To jest zdrowe dla ciebie?
No kurwa, tak jest witamina i naszprycowana to jajca, tym bardziej, nie?
<laughs> Jem gorzej niż miśka? Dlaczego? Ty, no mokry mam na sutkach, jakbym... Nie wiem, jakby poleciało. Strzeliłem przez przypadek, jak zony. Miśka ma chociaż jabłko. A, miałem kupić winogronka sobie w sklepie, no i właśnie zapomniałem, wiedziałem. Mogę ci pisać, jakie ja mam śniadanie na diecie zdrowe? Jak nie masz pomysłu, panie kolego, no to możesz pokazać, no.
Tak, jesteś doktorem dietetyki, a masz Instagrama?
Nie, ma akurat jest od tyłu i po prostu <laughs> musi jeść zdrowo.
Aha, to Monia Kesa, nie Monika Essa. Aha, dobra, to wyjebane z ciebie Monia Kesa.
O kurwa.
Ten, nie przytrzymaj
Jak smakuje makuk to we wtorek? Albo na przykład to w niedzielę? Co to jest, kurwa, w ogóle?
plan.
Aha, dobra, kurwa. To jest kanapka z szynką i mandarynki, a nie kanapka z szynką mandarynki. Aha, kurwa. Okej, dobra, teraz rozumiem, bo było napisane kanapka z szynką mandarynki. Ja tak rozumiem, co to jest szynka mandarynki? <laughs> A tu kanapka z szynką i mandarynki. Mam streama, ale jeśli krótkie, to tak. Dobra, ej, mam telefon Ultraligi. Ciekawe, czy mnie wyjebało, albo dostanę jakąś karę. Dobra, let's go! Dobra, ja gotów. Ja gotów. Wyjebie, ale będzie kara, ja pierdolę, ale będzie kara. To 100% dostanę pozew i karę. <laughs>
Zamknij tą pizdę, ty kurwo jebana internetowa. Słyszysz, zamknij tą pizdę, ty kurwo internetowa. Jak ci nie pasuje, to wyjdź z live'a, ty kurwo.
Nie wyjeb mnie. <laughs> O 15 jest stanowisko Ultraligi. Ja na razie nic nie mówię. O 15. Dobra, może tego nie mogłem mówić, ty. Może tego nawet nie mogłem. Dobra. <laughs> Będzie stanowisko Ultraligi, nie? Po prostu tyle. Tyle po prostu. Spokojnie, nie wyjeb mnie, wszystko stoi, się trzyma. W dużym skrócie to po prostu mocny statement dałem. <laughs> Że mocny statement. Dobra, Shini waifu. Co tu mamy? <clears throat> Czyli jednak miałem rację x czas temu. Emotka school. TLDR. Miałem jakiś tajny, normalny kontakt z Multim, o coś mnie pytał. Próbowałem pomóc w normalny sposób. W normalny sposób pisaliśmy do momentu, jak zapytał się mnie o gry na Nintendo XD.
Wbijam na jego streama, aby zapytać o giereczki, zawsze jestem mocno przepełniona radością, jak jakiś streamer chce obczaić gry na Nintendo. Chyba za bardzo się ucieszyłam. No i najwidoczniej komuś się to za bardzo nie spodobało, że jej chłopak pisze z jakąś inną babą o grach na Nintendo. No i po tym Multi już mi odpisywał. Chyba wjechał zakaz na pisanie z płcią piękną. Uważajcie, kochani, na takie osoby. Dużo toksyczności wprowadzają do życia i nie dawajcie byle komu pas na SM, bo zacznie go podpisać w waszym imieniu. To, że ktoś jest insecure, nie oznacza, że jest to wasza wina. Poniżej wrzucam screeny z czatu dla kontekstu. O co ci, babu, chodzi? Ale to ty mi piszesz, jak sam do mnie pisał. Kurwa, afera. Czyli jednak miałem rację x czas temu. Jak to potwierdza to? Jak to potwierdza to? Ty, synu, komentujesz od miesiąca każdy mój post i ruch mimo, że mnie nie obserwujesz, przyznajesz się już, że jesteś fanem, będzie łatwiej to przełknąć. Ratio. Ratio dopiero rano, jak koledzy wstaną, że mogli pomóc tej postaci polajkować. O Jezu, to był żart, a ten chłopczyk na serio podał ratio na swój profil, żeby followersi pomogli. Bo na przez jego konta. No dobra, no ale co z tego? Na komentarze. Shini, która reluje, tego bym się nie spodziewał w tym życiu. Jak mnie nie odklei, to czasami się taki rare event wydarzy. Ale to w ogóle, te sprawy, nie, dla mnie, czekaj. Próbuję wyjść z Matrixa. Jak to jest potwierdzane przez to? No bo to jest takie, w sensie, jaki ja mam vibe, może tak powiem, o. Ja mam vibe taki, tego typu, że Multi nie chce mi odpisać, to na pewno wina tej kobiety. To dla mnie to jest niesamowicie dziwne, no bo to jest takie wierzenie na, w sensie inaczej, wychodzenie z założenia, że na przykład Multi nie mógł po prostu przestać z nią gadać. Po prostu. Kumasz? To jest jakieś totalnie, totalnie sus, no bo jakby to jest takie wierzenie, że kurwa, to jest jej wina, przez nią Multi ze mną nie gada. A dlaczego tak my nie zakładamy po prostu, że po prostu przestał z nią rozmawiać? Trochę dziwnie, że sam się najpierw pyta, a później odpisuje. No ale to jest tak, że to załóżmy, nie? Że jest taka sytuacja, że Young Multi pyta się mnie, czy pogramy na przykład w jakąś grę. Czy pogramy w jakieś na przykład Among Usa. Ja do niego przychodzę na czat i tak, eo, eo, chcesz pograć w tego Among Usa? Nie, nie, nie wiem, albo na przykład on się mnie pyta, jakie piki dobre na dżunglę? I ja nie odpisuję mu na PW, tylko przychodzę i eo, eo, chcesz te piki na dżunglę? Czy nie? No ja tak to widzę. No tak dziwnie, nie? No, zobaczmy komentarz, czytam komentarz, uwaga. Chappie Cherry zostanie złomowana, teraz czas na Zuzę. Nie bierzesz nic uczyni, warto było oddać głos na najlepszą VTuberkę roku. Nie wiem, ja nie rozumiem. No bo ta Zuzia może być jaka jest, nie? Ale <laughs> taki k***a, patrzcie, on ze mną nie gada, bo to jest jej wina. Ja mam tylko jedno bardzo ważne pytanie. No k***a, ja tego zupełnie rozumiem. Wbiłam na jego streama zapytać o giereczki, zawsze jestem mocno przepełniona radością, jak jakiś streamer chce obczaić gry Nintendo. <laughs> Kappa? No k***a, no kappa, no to jest kappa moment. Chyba za bardzo się ucieszyłam. Emotka. No i najwidoczniej komuś się to za bardzo nie spodobało, że jej chłopak pisze z jakąś inną babą o grach na Nintendo. No i po tym Multi już mi odpisał, chyba wjechał zakaz na pisanie z płcią piękną. No k***a, to jest takie kopium. <laughs> Uważajcie, kochani, na takie osoby. Dużo toksyczności wprowadzają do życia i nie dawajcie byle komu pas na SM, bo zacznie głupoty pisać w waszym imieniu. To, że ktoś jest insecure, znaczy, że jest to wasza wina. Ja pierdolę. I to obvious jest? Szczerze? Po pierwsze tak, jest szansa na to, istnieje taka szansa, ale zakładanie takiego scenariusza jest popierdolone, czy nie? Ale dużo z takich dram było, że Susu jest kontrolująca. No nie, ale no, chodzi mi o to, że Mi by było wstyd tak napisać. I na przykład, o, Xayoo mi nie odpisuje. To pewnie wina Suchara, kurwa. Suchar poczuł się zagrożony i dał zakaz napisania z Rybsonem. To jest na tej zasadzie, kurwa, serio, mam takie wrażenie. Czy nie? To nie to samo? No ja, no jak? No dlaczego? No nie wiem, kurwa, no wstydziłbym się tak napisać, wstydziłbym się tak napisać. Ja wiem, Kaleson, ja wiem, że ty wiesz więcej. Ja też coś tam słyszałem, nie? Ale kurwa, tu chodzi ten wstyd, że <laughs> napisać coś takiego. No kurwa, nie potrafiłbym. Ja bym się bardziej wstydziła, jakbym była susu w tej sprawie. No dobra, ale dlaczego tak jakby... Dlaczego wracamy do tego tematu po tym? No kurwa, ja tego nie <laughs> rozumiem. Nie potrafię tego zrozumieć. Dlaczego znowu wracamy do tego po tym? Co to kurwa do tego? Bo jest hejt na Multiego i tyle po rozkminiać, podłączyła się pod cloud.
I wiecie, ja zapytałam go, chcesz te gry na Nintendo? No po prostu zapytał się o te gry, nie? I tyle. <laughs> Ale to jest tak w ogóle z dupy to jest. I do mnie napisała jakaś dziewczyna, ja mówię, w ogóle nie wiem, kto to jest, nie? Jak będzie chciał, to sobie kupi.
No witam drugi.
Tak do mnie jakaś dziewczyna napisała. Potem odpisałam tej dziewczynie, że ja do Multiego napisałam jak coś, nie, że nie do niej, nie? Ona mi napisała, nie ma po co, bo kupi sobie gry, jak będzie chciał. Ja mówię,
Ja to lubię aferki, nie? Ale ja nie lubię być ich częścią. A ona lubi, ona lubi. Widziałem, że ja właśnie lubię z boku obserwować jakąś aferę, stary. Wiesz, to jakiś ten, jak ten taki, jak z takiego mema, nie? Lubię patrzeć, obserwować, wypowiedzieć się, ale coś jest ze mną, to już tak nie podoba mi się to za bardzo. A ona lubi, ona <laughs> lubi. Nintendo and chill ktoś coś. Ej, szczerze, nie? Kurwa, PPW wysyłam. Wysłałem PPW. No kurwa, no to już jest takie, to jest pas, w dramie z Szapiczeli było dokładnie to samo, takie kurwa, dolewanie oliwy do ognia, takie kurwa, takie bycie paskudnym takim, no. Takie kurwa, takie bycie, takie no nie wiem, kurwa, no takie, no po prostu to jest takie kurwa, takie no nie wiem, takie nawet nie chodzi o takie po prostu kurwa, no paskudne zachowanie to jest. To jest po prostu paskudne zachowanie, paskudne. O co chodzi? Wstawia to i pisze, że czy to śni, to niedługo wyjaśnię to ja albo Michał i zamknie się temat hipokrytki raz na zawsze. I ona teraz wstawia to, że ktoś coś Nintendo, no to jest oczywiste, no kurwa. PPW jak skurwysyn.
Jakiś trading.
No widzę, dzięki za dzisiaj. Nie lubię tej środy, bo w środę się tyle dzieje, człowieku, w tych wszystkich ligach i ja wszystko próbuję się staram oglądać, śledzić i to jest niemożliwe. Dziękuję wam za dzisiaj, trzymajcie się, do jutra o 10, widzimy się jutro. No i co? No jelo, nie? Pa!